Wiktoria Sypucinska sklada zyczenia swiateczne w stroju zajaczka, a fani komplementuja, IDEAL, foto. Wiktoria Sypucinska jakis czas temu pokazywala Polakom, jak imprezuja mlodzi ludzie w programie Warsaw Shore. Udział w show zapewnil jej wstęp do celebryckiego świata i dziś z powodzeniem radzi sobie na Instagramie, na którym to obserwuje ja już ponad 124 tysiace fanów. Wiktoria chętnie chwali się rozneglizowanymi fotkami i prezentuje efekty operacji plastycznym, którym od czasu do czasu się poddaje. Sypucinska zaserwowała sobie m.in. nowe pośladki i piersi, czym otwarcie chwali się w sieci. Celebrytka podkreśliła też nieco swoje rysy twarzy i zadbała o pełniejsze usta. Z okazji nadchodzącej Wielkanocy złożyła też fanom osobliwe życzenia. Na jej profilu pojawili się bowiem fotki, na których to pozuje w seksownym wdzięku i odsłania swoje boskie kształty. Takiego zajaczka nikt w tym roku się nie spodziewał. Happy Easter, pisała pod postem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Niecodzienna kartka swiateczna spodobała się jednak internautom, którzy zachwycali się w komentarzach seksownym zajaczkiem. Obserwatorki dopytywali, gdzie można znaleźć komplecik ze zdjęcia Wiktorii, a panowie tytulowali celebrytkę idealem. Cudowny zajaczek, piękna, takiego zajaczka poproszę, taki króliczek może mnie odwiedzić w święta, skąd ten komplet? Śliczny króliczek, ale słodkości, ideal kobiety, marzenie być takim słodkim, a zarazem seksownym króliczkiem. Jesteś przepiękna, piali z zachwytu. A wam jak się podoba?